Mało ostatnio coś piszę, po prostu nie mam czasu. Zwierząt dużo. Yy, ciągle coś się dzieje. I zobaczcie, to jest kolejna bida, którą dzisiaj zwinęła Wiola Maślanek. To jest sunia. To jest młoda sunia. Zobaczcie, jakie ma pazury. Zobaczcie, jak wygląda. Yy, nie mam jak wam teraz pokazać, ale ona jest cała w pchłach. I to jest taki ulepek. Nie wiem, czy coś nie tak jest z jej sierścią, czy po prostu jest tak zaniedbana. Yy, I znowu, co zeszłam troszeczkę, bo już szczeniaki poszły do adopcji i kilka dorosłych, no to z powrotem zaczynam nadrabiać. Zrobiłam wczoraj post o karmę i jest cisza. Jest cisza. Ja wiem, że to jest fajnie, jak mi lajkujecie, serduszkujecie, kolejny piesek poszedł do adopcji, kolejny uratowany, hurra, brawo pani Doroto. Mi nie są potrzebne wasze brawa. Mi jest potrzebne jedzenie dla tych psiaków. Niedługo zima, więc y, będę potrzebować również makaronów, ryżu, bo zimą im częściej gotuję, tak? Teraz to jeszcze, no nie mam czasu, chyba że jakiś dzień pada, to im wtedy gotuję. Mam te staruszki, Melania, Pimpuś, Didi. One wymagają lepszego jedzenia. Im też y, często kupuję po prostu mięso. Więc y, ludziska to nie są żarty. Z kotami mam trzydzieści zwierząt. I to wszystko chcę jeść. To, że one nie mają własnego domu, to nie znaczy, że mają być gorzej traktowane, mają mieć gorzej niż taki piesek, który sobie mieszka u pani Basi czy Marysi na kanapie. Trzeba im pokazać, że człowiek to nie tylko zło, prawda? Więc yy, bardzo proszę o pomoc. Podałam przykładowy link do karmy, ale wcale nie musi być taka, tylko bardzo Was proszę. Nie kupujcie karmy yy, typu Puffy, typu Trop, bo naprawdę te psy chorują, tylko mają biegunki po takich karmach. I to nie ma najmniejszego sensu. Masz kupić dwadzieścia puszek, kup cztery, ale dobrej jakości. Ja pomieszam z ryżem i też się najedzą, tak? Suchej karmy mamy. Mamy od Małgosi Brzezińskiej z Judytowa. Zaopatrzyła nas, także na razie suchą karmę mam, ale no brakuje mokrej. A ja mam sporo takich zwierząt. Ja mam piętnaście psów, które już ode mnie nigdy nie wyjdą.
Także naprawdę to już nie, to nie są żarty. Że ludziska, mokra karma, mokra karma i jeszcze raz mokra karma jest mi potrzebna. A tą bidę nie wiem jak, jak nazwę, dojedziemy do domu, najpierw ją muszę odkpić, bo jest po prostu tragedia. I zobaczymy. Także do następnego.